Każda diagnoza, że na coś chorujemy, na jakieś schorzenie, jest ciężka do zniesienia. W moim wypadku, jak ja związałam całe życie z muzyką, gdy dowiedziałam się, że głuchnę i że po prostu choruję na otosklerozę, tak się nazywa to schorzenie. Pokrótce mówiąc, to polega na tym, że po prostu moje kosteczki słuchowe w uchu zarastają dodatkową warstwą kostną, więc przestają przewodzić, więc ja po prostu przestawałam słyszeć. I taka śmieszna historia, bo o tej chorobie powstaje dokument, który kręcę od czasu diagnozy i tam będzie, mam nadzieję, w taki dobry sposób pokazane, jak ja słyszę teraz po operacjach, bo mam tytanowe uszy, w sensie kosteczki są tytanowe, nowe. Natomiast śmieszną sytuacją było to, jak mój partner kłócił się ze mną, że ja go nie słucham. A ja po prostu nie słyszałam naprawdę. I to jest z jednej strony zabawne z perspektywy czasu, natomiast dla nas to było faktycznie takim punktem, gdzie te konflikty powstawały między nami. I to był powód do zbadania się. Natomiast dzisiaj jestem szczęśliwa, bo profesor Skarżyński mnie dwukrotnie operował, więc słyszę inaczej niż przed operacjami, ale dzięki Bogu czy dzięki sile wyższej tak, że mogę śpiewać, mogę nagrywać, mogę utrzymać swoje tempo wydawnicze, jedna płyta na 2 lata i mogę grać koncerty. Serdecznie zapraszam Państwa 26 listopada w Warszawie, 27 w Elblągu i 28 dnia listopada w Gdańsku. To są 3 wydarzenia, jedyne takie, tak.
Niezwykłe koncerty.
Dlaczego niezwykłe? Dlatego, że to będą 3 takie wydarzenia, na których ja zostanę do ostatniej osoby, żeby porozmawiać, podpisać, więc takie spotkanie fanowskie. Ale też zagram po raz pierwszy materiał z tej płyty, plus utwory najbardziej znane w nowych aranżacjach, więc nie planuję do końca przyszłego roku więcej takich wydarzeń.
Czyli 3 koncerty i przerwa.
3 takie koncerty ze spotkaniami dodatkowo fanowskimi, bo jakieś tam koncerty letnie też będą, ale nie będziemy prawdopodobnie grali tego albumu, tylko setlista będzie zupełnie inna, więc serdecznie zapraszam w listopad. Listopad, mam nadzieję, będzie należał do nas. Serdecznie zapraszam, Warszawa, Elbląg, Gdańsk. Będzie mi miło się spotkać i też odpowiedzieć na pytania, bo często ludzie mi mówią, że dlaczego po koncercie jakimś nie zostałam, że chcieli zapytać o coś. I w odpowiedzi właśnie też na to ja postanowiłam zrobić 3 takie koncerty, po których zostanę, porozmawiam tak po ludzku.